Witam, Andrzej Fedorowicz z targów I F A dwa tysiące dwanaście w Berlinie. W tym roku swoją wędrówkę po targach zaczęliśmy szlakiem olbrzymich telewizorów Ultra Definition. To jest pierwszy, który znaleźliśmy. Olbrzymi Panasonic o przekątnej ekranu sto czterdzieści pięć cali, trzydzieści trzy miliony pikseli, ponad cztery tysiące trzysta pionowych linii. Wrażenie jest takie, jakby się patrzyło przez okno. Jest to największy w tej chwili chyba na świecie telewizor Ultra Definition, oferujący obraz tej jakości. Na targach I F A idziemy dal-, w dalszym ciągu śladem największych odbiorników Ultra Definition. Tu mamy osiemdziesięcioczterocalowe Sony o rozdzielczości osiem K, czyli dwa tysiące sto sześćdziesiąt linii, y, poziomych. Rozdzielczość słabsza niż w poprzednim Panasonicu sto czterdziestopięciocalowym, ale obraz również rewelacyjny. Możemy go sobie obejrzeć z bliskiej odległości. Tu mamy trzeci odbiornik tego typu, tym razem tylko sześćdziesięciopięciocalowy, produkt chińskiej firmy Hisense. Obraz całkiem niezły. Jest to telewizor cztery K, czyli dwa tysiące sto sześćdziesiąt linii poziomych. Tu mamy kolejnego giganta Ultra Definition, czyli jak woli Toshiba Quad Full H D. Sharp, który w tamtym roku pokazał pierwszy na targach telewizor Ultra Definition, w tym roku zaskoczył czymś innym, mianowicie siedemdziesięciocalowym dotykowym ekranem cztery K, czyli również Ultra Definition o rozdzielczości cztery tysiące na dwa tysiące pikseli. Działa to na razie tak sobie, no ale jest to pierwszy tego typu ekran, więc można im wybaczyć.
Na ekspozycji Sharpa mamy okazję porównać sobie jakość obrazu z telewizora Full H D z, tele-, z telewizorem Ultra Definition, czyli cztery K. Szczegóły na pierwszy rzut oka są niewidoczne, ale jeżeli się przyjrzymy, obraz cztery K jest rzeczywiście o wiele bardziej szczegółowy. Telewizor Ultra Definition znaleźliśmy też u Samsunga. Jest to model tylko siedemdziesięciocalowy, rozdzielczość cztery K, czyli dwa tysiące sto sześćdziesiąt linii poziomych. Obraz możecie sobie sami porównać z poprzednimi telewizorami. Teraz stoję przed gigantycznym odbiornikiem Ultra Definition firmy L G. L G reklamuje go jako pierwszy telewizor Ultra Definition o rozmiarze osiemdziesiąt cztery cale. Podobną rozdzielczość i podobny rozmiar zaprezentowała firma Sony. Są to bardzo bliźniacze konstrukcje.